Ja od razu zacznę od tego, że jestem tu w dwojakiej roli jako przedstawiciel Lewicy i partii Razem i żeby nie nadużywać tego klubowego mandatu, to będę mówił jako przedstawiciel partii Razem i konsultował z perspektywy naszego programu, ale zacznę od kilku uwag natury politycznej, bo te polityczne uwarunkowania są kluczowe dla powodzenia transformacji energetycznej i tu z wieloma rzeczami chciałbym się zgodzić. Przede wszystkim to jest coś, co musi się dziać nie tylko ponadpartyjnie, nie tylko ponadkadencyjnie, ale zmiana, która musi posiadać szeroki mandat społeczny. I to stawia przed nami trudne wyzwanie, bo tu nie chodzi tylko o to, żebyśmy dogadali się ta czy inna partia, ale żeby też próbować przeciwdziałać temu ogromnemu, ogromnie negatywnemu zjawisku, jakim jest polaryzacja społeczna. To znaczy my jako społeczeństwo nie możemy być podzieleni, żeby sprostać tak ogromnemu wyzwaniu. I to jest coś, o czym powinniśmy pamiętać. Z optymistycznych to powiem, że kiedy w 2015 zakładaliśmy partię Razem, to sobie myśleliśmy, to jest kluczowe, od tego zależy to, czy następnym pokoleniom przekażemy ziemię, która nadaje się do życia, ale to jeszcze długo nie będzie temat polityczny. I na szczęście się pomyliliśmy. Bardzo szybko kwestie klimatyczne, kwestie transformacji energetycznej, kwestie przystosowania się do zmieniającego się klimatu stały się tematem centralnym dla demokratycznej polityki. Czymś, czym żyją ludzie. I to daje nadzieję. Daje nadzieję na to, że uda się tą społeczną energię zaangażować dla zmiany. Kluczowa jest także współpraca międzynarodowa. To znaczy nie da się przeprowadzić transformacji energetycznej w jednym kraju, szczególnie w kontekście czy to kwestii geopolitycznych, czy potężnych korporacyjnych graczy. Potrzebujemy siły międzynarodowej organizacji. W naszym przypadku jest to w oczywisty sposób Unia Europejska, która musi tu odgrywać kluczową rolę i stąd też ogromnym kosztem niestety dla polskiej transformacji i jej perspektyw jest ten wojenny kurs obecnego rządu z Unią Europejską, bo to mogą być stracone szanse, które później będzie ciężko nadgonić. Oczywiście dla tej spójności społecznej, powszechnej zgody i ponadkadencyjnego charakteru transformacji energetycznej musi mieć ona sprawiedliwy charakter. Znaczy transformacja będzie albo sprawiedliwa, albo nie będzie jej wcale. Bo jeżeli za to ogromne wyzwanie, jakim jest przerzucenie naszej gospodarki na zielone tory, zapłacą zwykli ludzie, chociaż zyski z niszczenia planety czerpali nieliczni, to ci zwykli ludzie powiedzą, że to nie jest dla nich żaden interes, tak? Trudno jest myśleć o perspektywie 50-letniej, kiedy ma się problem z zapłaceniem rachunków. To jest zrozumiałe. Więc jeżeli potrzebujemy dla transformacji energetycznej szerokiego, demokratycznego mandatu, to musimy zadbać, żeby ona była sprawiedliwa. Widzę, że czas mi ucieka, więc postaram się szybciutko przejść do konkretów. Po pierwsze, takie ryzyko. To nie jest do tego programu jakaś bezpośrednia uwaga, ale Jeżeli mamy przyspieszyć, to niekoniecznie gaz do dechy jest dobrym pomysłem. To znaczy, jeżeli przejdziemy z węgla na gaz, to nie poprawi naszej sytuacji. Wydobycie gazu wiąże się z emisją metanu, który jest gazem cieplarnianym jeszcze silniej działającym niż spalanie węgla, więc to nie jest rozwiązanie, jeżeli chodzi o ratowanie klimatu i potrzebujemy alternatyw, które są nisko czy zeroemisyjne i z obecnych alternatyw nie obejdzie się bez energetyki jądrowej. To znaczy nie mamy w tym momencie innej technologii, która byłaby w stanie zagwarantować naszej gospodarce stabilność energetyczną, a nam wszystkim to, że będziemy mieli energię w gniazdkach. I to jest coś, na co musimy postawić i to jest ten moment, w którym jeżeli ten rząd faktycznie chce to robić, no to to jest ten moment, w którym w duchu tej ponadpartyjnej zgody i tego, że to jest nasz wspólny interes, powinniśmy po prostu go w tym wesprzeć. I jeszcze jedna uwaga, to będzie chyba najbardziej kontrowersyjna rzecz, jaką tutaj powiem. To znaczy ja przestrzegałbym przed takim optymizmem wobec rozproszonej energetyki i prosumeryzmu. Znaczy wszystkie nadzieje związane z rozproszoną gospodarką, czy to w związku z internetem, czy pracą platformową, kończyły się jeszcze większym dyktatem wielkich korporacji. I to nie znaczy, że nie trzeba iść w tym kierunku, ale uczmy się tego. Internet nie okazał się zbawieniem dla małych podmiotów, okazał się dyktaturą Google'a, Facebooka i Amazona. Tak samo jeżeli ktoś ma marzenie, żeby prowadzić sklep i chce być małym i decyduje się na udział we franczyzie, okazuje się, że nie jest wolnym przedsiębiorcą, ale niewolnikiem wielkich korporacji. I to jest ryzyko, z którym musimy się zmierzyć, jeżeli mówimy o rozproszonej gospodarce i mam wrażenie, że za mało o tym ryzyku mówimy. Dziękuję.